Kurwa, ja chcę kebab, dawać mi kebaba. Ty, burak, chodź tu, zamów mi kebaba, bo inaczej zgłoszę na policję, że mnie nękasz.
No ale my nie mamy telefonu. Zjadłaś go, bo pomyliłaś go z kiełbasą.
Aha, zmieniam zdanie. Nie idź po kebaba. Sama se go zrobię z muchy, którą upolowałam. Dzisiaj ta wiekopomna chwila. Wreszcie wypuszczę Adiego Hujlera z piekła. Będzie on moim kajzerem, naszym kajzerem. I wreszcie Rzesza będzie mieć kajzera, na jakiego zasługuje. Choć nie, albo może nie chuj, zapomnij co mówiłam.
Czy mogę już iść? Strasznie srać mi się chce.
Yy, nie, masz oglądać ten rytuał, bo tak chcę. Toaleta? A komu to potrzebne? Jak już to w gacie rąb.
Masz jakiś pomysł, jak przedrzeć się przez kopułę? Bo ja wiesz, jestem stary i pewnie zaraz umrę.
Gdybym miał jakiś pomysł, a nie mam, to bym o nim powiedział, ale że o pomyśle nic nie mówiłem, to oznacza, że to nie jest dobry znak.
Ja pierdolę, ty nie masz pomysłu, ja nie mam pomysłu. Kto tu może mieć jakiś pomysł?
Hehehe, zapomnieliście o mnie. Słowacja ma w głowie dużo fajnych pomysłów.
O Jezu, naprawdę wszyscy, tylko nie ty. Od ciebie nic nie wymagam. Nawet nic nie proponuj.
Zaczekaj, daj mu coś powiedzieć. Zbyt surowy dla niego jesteś. Więc jaki masz pomysł?
Słowacja ma taki fajny pomysł, że normalnie zesracie się. Tym pomysłem jest jego brak. Ha, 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 ale was wychujałem. Ale jaja boki zrywać, hi, hi, hi.
O, a, aha, ale śmieszne.
Wiem, Słowacja nad tym myślał długo, bardzo długo, ale wymyślił i wszyscy biją mu brawa.
Mówiłem, że nie warto go słuchać, to strata czasu. Bredzi jak politycy. Masz jeszcze coś do zaoferowania, Mondralo?
Mm, mam, wiem jak zniszczyć kopułę. Trzeba po prostu poczekać, aż się wyłączy.
No, normalnie z dur, czekaj, co?
Hmm. Nie wiem, czy to zadziała, ale nie mamy żadnego innego pomysłu, zatem do dzieła.
Eee, mam już dość, pizga tu trochę, niech już mnie wypuszczą i tak się im już nie przydam. A kto to znowu? Był już u mnie klaun, szaman, dzikie zwierzę i twój stary najebany. A to któż znowu wchodzi? A wy to kto? I co to za maska? Zdejmijcie je, bo wyglądacie jak debile.
Idziesz z nami, bez żadnego dlaczego, dowiesz się w swoim czasie. A teraz chodź, pajacu, bo jedno złe słowo i po tobie.
Jezu, koleś, wyluzuj trochę, nie musisz od razu mówić tak agresywnie do mnie.
Eee, idealnie, zostawcie go ze mną sam na sam. A teraz można przejść do tego, czemu cię tu trzymam. Otóż dawaj mi kebaba. Ja chcę kebaba. Daj mi go.
Ha, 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 co? Skąd mam wziąć kebaba?
Ty, Burak, chodź tu, pokaż mu, jak się robi kebaba.
No ale ja nie wiem, jak się robi kebaba. Mogę pójść do ubikacji wreszcie? Ja chyba zaraz posram się w stringi.
Co? Nie, nie, rob, chłopy. Nie teraz. Innym razem. A teraz spadaj. A teraz możemy przejść do dania głównego. Otóż Litwo, jesteś tu z takiego względu, że będziesz właśnie świadkiem, jak ten świat umiera na twoich oczach. Zobaczysz, jak twoi przyjaciele umierają i stają się częścią mojego zajebistego obiadu.
Fajnie, ale ja nie mam przyjaciół, nie istnieje przyjaźń. Dla mnie to są kochankowie.
Eee, aha, no i chuj. Zobaczą, jak Adrian Huiler zostaje kajzerem Niemiec. Wszyscy się zesracie, zwłaszcza że kopuła blokuje ich dotarcie tu. A teraz poczekaj tu, bo idę po transmiter.
Jesteśmy na miejscu. Trzymajcie się wszystkiego, co jest zgodne z naszym ustalonym planem działania. Zrozumiano?
Tak, zrozumiano. Dziwi mnie jednak to, że tu nie ma żadnego strażnika.
Hmm, faktycznie dziwne, aczkolwiek to nie nasze zmartwienie. Cała naprzód, siusiaczki.
Eee, ja idę srać.
Wódka pod disco polo, disco czesze.
A, ale ulga, a to co, wypierdalaj?
To koniec, Doroto. Pora to zakończyć raz na zawsze.
Co? Nie, nie mam zamiaru tego kończyć. W tej chwili jesteście świadkami, jak Adrian Hujler wraca do żywych. Haha, hi, hi, ho, ho, chuj, chuj.
Słowacu, teraz! Teraz daj ten transmitter.
Co ja miałem dać?
Daj ten transmitter.
I co? Co mówisz?
Daj to!
Za późno, nieudacznicy. A teraz pozwólcie, że wam wszystkich wpierdolę. Wszechpotężna czasoprzestrzenio, wysłuchaj mnie i wskrzesz Hujlera. Kurwa, czemu to nie działa? To było tak idealne.
Kurde mać, dalej, chodź, musimy ten syf powstrzymać.
Tak, tak, nareszcie coś mi się udało.
A, szajse, ja latam. Staniek, zaraz wrócę.
Eee...
Cholera, spóźniliśmy się.
Dzień dobry, robaczki. Chciałam, e, znaczy chciałem się spytać, gdzie jest mop, bo tu straszny syf jest.
Eee, to znaczy mop jest w ubikacji. Ten chujler brzmiał jakoś inaczej, ale chuj w to, bierzemy Litwę i spierdalamy.
Nigdzie nie uciekniecie. Jeszcze nie wiecie, jeszcze nie jesteście świadom tego, kim i czym jestem. Zajmę się wami i tą planetą. Nigdzie nie uciekniecie. Zostaliście właśnie złapani przeze mnie, przez cyberducha Napoleona. Nic nie mówicie, bo odebrałem wam mowę. Dorotka była głupia, bo nie wiedziała, że Adrian jest tylko pokojówką Stanisława. Ale ja wykorzystałem to, że czasoprzestrzeń się otworzyła i mogłem wrócić. A więc przejąłem kontrolę nad Niemcami. Podbój świata zajmie mi szybko, a wy teraz właśnie zostaniecie wyjebani do cyberprzestrzeni. Nic nie zatrzyma mnie przed zrealizowaniem mojego planu. Jestem po prostu kompletny. Mua ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha. Chuj, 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 chuj.